Mieszamy nasze okonomiyaki. Gosia też miesza. A pan przygotowuje nam gorącą płytę. Nie, nie, wylać, wylać. Coś dzięki temu twoje wyszło. Tutaj mamy czas. Po 3 minutach, jak już upłynie czas, to obracamy na drugą stronę. Sami sobie zrobiliśmy okonomiyaki. Kolejka już jest strasznie długa za nami. O, jajeczko. Na razie smarujemy sosem okonomiyaki. Łypczone bonito. I na koniec jeszcze seaweed. I ta dajki ma... Jak Gosia? No, wybitny, że...